Wysoki Senacie, czcigodni księża i państwo profesorowie, drodzy klerycy, drogie siostry zakonne, szanowni państwo. Rozpoczynamy uroczystość promocji doktorów habilitowanych, doktorów i magistrów świętej teologii. Ten dzień dzisiejszy jest dniem, kiedy stajecie się absolwentami papieskiej uczelni i Wyższego Seminarium Duchownego. Można by powiedzieć, że ten dzień jest opuszczeniem murów uczelni, a więc można to porównać do ptaków, które opuszczają swoje gniazda. Ale warto przy tym opuszczeniu gniazda jeszcze raz spojrzeć w oczy swoim profesorom, wychowawcom, po prostu spojrzeć jeszcze raz w gniazdo, które mnie wychowało do wyfrunięcia. I dlatego też, czcigodni księża i państwo profesorowie, drogi Senacie, proszę przyjąć wyrazy głębokiego szacunku i wdzięczności za to budowanie gniazda przez wiele lat dla tych, którzy dojrzeli do tego, by o Bogu światu opowiadać. Składam więc serdeczne podziękowanie wszystkim promotorom prac, recenzentom i profesorom, którzy przez wiele lat swoją piękną posługą uczynili wam wiele dobra i doprowadzili do was do takiego dnia, kiedy możecie dzisiaj stanąć jako teologowie świętej teologii w centrum Warszawy, w kościele seminaryjnym, w którym od wieków wychodzą pokolenia nowych kapłanów i teologów świeckich.
Kiedy ptaki wyfruwają ze swojego gniazda, otwiera się przed nimi nowy horyzont. Jaki to horyzont dzisiaj? Otóż żyjemy w takich czasach, w których wierzący wyprowadzają się z domu pewników. Wychodzą na drogę poszukiwań, wątpliwości. A młodzi ludzie nie chcą żyć w zastygłych, tradycyjnych formach. I poszerza się coraz większa grupa ludzi obojętnych, wątpiących, szukających, a nawet ludzi odchodzących od Kościoła. Zostaliście obdarowani darem kapłaństwa i w ubiegłą sobotę przyjęliście święcenia kapłańskie w katedrze Świętego Jana. I trzeba nam dzisiaj stanąć na drogach, na których ludzie odchodzą od Kościoła, na drogach ludzi wątpiących i nie tylko stanąć, ale ich szukać. Macie być ludźmi szukających, którzy szukają. Wy szukacie ludzi, którzy szukają. I nie wystarczy tylko stanąć, ale trzeba być drogowskazem i mocnym świadkiem po to, żeby ludzie wiedzieli, gdzie jest Chrystus, gdzie jest Bóg. Być mocnym świadkiem to być może i słabym człowiekiem, człowiekiem, który może przylgnąć do tego, który jest jedynie mocny, do Jezusa. I to, czego się od nas dzisiaj oczekuje, to nie tyle mówienie o Chrystusie, ale chodzi o takie postępowanie, żeby ludzie spotkali Jezusa w nas, czując, jak On żyje w nas. Mocny świadek to zwykły człowiek, słaby człowiek, który przylgnął do jedynego mocnego. Nowe horyzonty, które przed nami stają, mają nowe wyzwania wobec wszystkich kapłanów i teologów świeckich. Jakie są to wyzwania? Posłużę się pewną opowieścią, która w pewnej metaforze pokaże nam, o co dzisiaj chodzi. Otóż w jednym z egzotycznych krajów odbywa się konferencja biznesmenów i po zakończeniu szybko ich przewożono na lotnisko, bo mieli już spóźnienie na samolot. I opodal tego lotniska były rozstawione stragany biednych ludzi, którzy sprzedawali lokalne owoce. I wśród nich był mały stragan chłopca, który sprzedawał pomarańcze, 10-11 lat, chłopiec niewidomy.
I ci pewni bogaci ludzie, którzy szybko wyskoczyli z autobusu, jeden z nich, może niechcący, ale potrącił ten stragan teczką i te wszystkie pomarańcze rozsypały się po ziemi. Nie zauważył, pobiegł dalej, ale jego kolega odwrócił głowę i zauważył, że ten chłopiec niewidomy klęczy na ziemi i zbiera rozsypane pomarańcze. I on wrócił do niego i mówi tak: przepraszam. Uklęknął i zaczął z nim zbierać te pomarańcze. I w pewnym momencie ten niewidomy chłopiec bierze go za rękę i mówi: ty chyba jesteś Bogiem. Odpowiada biznesmen, mówi: nie, ja nie jestem Bogiem. Może zaledwie dzieckiem Boga. I ten chłopiec mówi tak: czułem, że musisz być z nim spokrewniony, jeśli klęczysz i zbierasz pomarańcze i pomagasz mi zebrać to, co się rozsypało. Ty musisz być chyba spokrewniony z Bogiem. Drodzy księża i szanowni państwo, dzisiaj wielu ludziom się rozsypała wiara. Rozsypała się wiara i niektórzy jeszcze klęczą i zbierają resztki. I was Kościół dzisiaj posyła jako uczonych świętej teologii, byście nie tyle z ambony przemawiali, ale może przyklęknęli, jak ten mały chłopiec z tym biznesmenem i zaczęli zbierać to, co się ludziom rozsypało. To jest dzisiaj posługa teologa w Polsce, w czasach, kiedy w cywilizacji, ale i w Kościele w Polsce przeżywamy pewnego rodzaju rozsypanie wartości. Poszukujemy prawdy, rozsypała się prawda. I wtedy ludzie może powiedzą tak: może nie jesteś Bogiem, ale może jesteś z Nim spokrewniony. I o to by chodziło. Proszę księży, neoprezbiterów i nowo kreowanych teologów. Taki dzień podniosły jak dzisiaj, albo ubiegła sobota święcenia, to dzień szczególny, podnosi to człowieka na duchu i nosicie w sobie pewną radość, która się już nigdy nie powtórzy. Ale trzeba nam wiedzieć, że życie nie składa się tylko z podniosłych chwil. Życie się składa po prostu z szarości. I kolorem dominującym w naturze jest szarość. I tak jak powiedział Pissarro, założyciel, jeden z ojców założycieli impresjonizmu francuskiego, chodzi o to, żeby umieć tę szarość uchwycić. A jak się uchwyci tę szarość, to nada się tej szarości pewną głębię, która ma swój specyficzny, piękny kolor.
Wychodzicie z seminarium i rozpocznie się zwykłe życie kapłańskie, w której dominować będzie szarość. I chodzi o to, żeby umieć uchwycić tę szarość i tej szarości nadać pewien odcień transcendencji, odczuwania Boga, żebyście się nie dali wtopić w szarość, ale szarości uczynili kolor i tak malowali swoje życie. I tym uchwyceniem będzie zawsze modlitwa brewiarzowa, będzie msza święta, ale tym uchwyceniem również powinno być budzenie intelektu do myślenia. I tym uchwyceniem szarości będą również przyszłe wasze studia, do których gorąco zachęcam. Będziecie po wakacjach spotykać się na formacji permanentnej tu w seminarium, a po jednym roku będziecie z innymi kursami spotykać się przez 10 lat, po to, by w sobie budzić troskę pasterską, żeby sobie przypominać, po coście zostali wyświęceni, komu macie służyć i jak macie służyć. Ale przecież Papieski Wydział Teologiczny przy tej nowej reformie rozpoczyna nową działalność szkoły doktorskiej. I powstaje licencjat kanoniczny jako przygotowanie do doktoratu. Na te studia nie trzeba wielkich wysiłków, tylko trzeba chcieć z szarości uczynić kolor, który będzie inspirował waszą posługę. I dlatego jeden dzień w tygodniu trzeba sobie wykroić na to, żeby was szarość nie przydusiła, żeby szarość nie zmęczyła, żebyście się nie znudzili Bogiem. Inspirować umysł, który będzie na usługach miłości. Ta wiedza, którą będziecie zdobywać w takiej czy innej formie, w czytaniu osobistej lektury, czy też studiach, ma być na usługach miłości. Kto kocha, szarości czyni kolor. Dlatego serdecznie zachęcam do tego, by wziąć z szarości to, co jest najpiękniejsze, a więc głębię. Uchwycić ją i nadać jej sens. Teolog, który wychodzi z seminarium, jest ptakiem wolnym i tylko miłość do Jezusa może mu ukazać kierunek jego wznoszenia się do góry. A żeby mieć siłę wznoszenia się do góry, trzeba mieć wiedzę. I dziś oprócz klękania, by zbierać resztki prawdy, trzeba jeszcze wiedzieć, gdzie uklęknąć i do tego jest potrzebna wiedza.
Dlatego życzę wam wszystkim, by dyplom, który otrzymacie, który jest pieczęcią Papieskiego Wydziału Teologicznego, był dyplomem, który dopiero rozpoczyna wolność wznoszenia się ku górze. W wiedzy, w miłości, w głębokiej posłudze. I w takim duchu chciałbym przystąpić do promowania najpierw doktorów habilitowanych, później doktorów świętej teologii i was, neoprezbiterów, którzyście otrzymali święcenia i stajecie się magistrami świętej teologii.